Jesteśmy na moim kanale i to mój pierwszy odcinek z Brawl Stars.
Watch out, here I come.
O, czekajcie, muszę podjaśnić sobie ekran. To jest moje nowe konto, trochę słabe. Dopiero co zaczynam na nim grać. Zaraz wam pokażę moich brawlerów. Nagrywam.
Brawn and beauty.
Nagrywam. Kurde, ból. Tylko nie ból. O, tam jest ból, na który mogę sobie naładować punkty. A na tamtym wykorzystać?
Number one.
Coś mi się zaciął internet. O nie, szelka. Tylko nie ta szelka. Dobra, to sobie zagramy na mojej trochę słabszej.
Time for trouble.
Ja nie ulepszę wszystkich i to jest dobra rada. Nie upgrade'ujcie wszystkich, żebyście mogli ten, mieli więcej pieniędzy na ten. No na przykład nie lubicie grać Penny jak ja. Po prostu nie, nie upgrade'ujcie. Penny to moja jedyna niebieska postać na tym koncie, bo mam inne konto też na tablecie, na którym nie nagrywam. Ym, ale Penny to moja jedyna niebieska postać, którą nie lubię grać. To zagramy może sobie Rosą na przykład. Potem zagramy Jessie i lecimy z kolejną gierką. Dobra, już jesteśmy w kolejnej gierce. Tutaj mogę dawać na szczęście pauzę. Dobra, próbował użyć ulti, ale coś mi się nie udało. No spróbuj tutaj wyrzucić wieżyczkę. A nie, wyrzuciła trochę gdzie indziej. No to dobra, masz na farta akurat Jessie.
Ale no cóż, Rosa nie miałaś fartu. Tylko jakim cudem ta Rosa we mnie trafiała, a ja nie? Dziwnie. Dobra, więc widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, już jesteśmy.
Hello, hello, hello.
No coś kolcik ci tu dobrze nie poszło. Nie wiem, po co tam szłeś. Mogłeś strzelać w krzaki, jeśli mnie widziałeś. Ale dla mnie to plus. A ja tylko na ból. Proszę, nie ból. Bo ból mi sprawia ból. Dobra, na razie nic nie ma, jeśli będzie, no to od, odnowię. Kurde, że nie mogę dać pauzy. Kurde.
You're having a laugh.
Dobrze, że nie dałem pauzy, no bo byście nie widzieli tego kolcika. Sorry, że ja nie, nie nawalałem od początku. Po prostu próbowałem nacisnąć, żeby dać pauzę. I cofnąć i być akurat na akcji.
You grow, girl.
Tam jest taki No to ninja ma mało H P. Wow. Ten sobie do ninja już zabrał. Nie, to nie. Już sześć.
Pedals to the metal.
Zagramy teraz zbiory klejnotów. Na tym też jest dobra Rosa. cztery minuty, nie na pięć minut. Gram, no niech będzie do dziesięciu minut filmik.
Time to take care of the weed.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. I mam dobry ten mikrofon.
Leave me alone.
Ja zabili mnie. Ale najlepiej gram z nich wszystkich.
Time to take care of the weed. Bloomin' heck! Leave me alone.
Kurde, nie kolcik. Słaby kolt. A ten stoi w miejscu.
Rosa is my name, Botany's my game.
Normalnie najlepiej nawala.
Botany for the win. Weed a man
Zmarnowałem ulti w tym czasie. No a ten by stał z tymi power...
Rosa is my name, Botany's my game.
A ten by stał tylko.
I'm losing. Time to take care of the weeds.
Wreszcie coś ta Penny zrobiła.
Pedals to the metal.
Lecimy na tego.
Time to blossom. Weed 'em and reap, darling. Botany for the win. Touch it for Ollie. Leave me. I'm losing.
Zabicie tamtego, jak on się nazywa?
Time to take care of the weeds.
Pewnie to nie przetrwamy, a więc przechodzimy do następnej rundy. Albo nie, nie mogę dać.
You go, girl.
Dopiero wygram, no bo gdyby mi się dało, to jestem szalony.
Wait a minute.
Dobra, więc przechodzimy do kolejnej gierki.
Time to get constructive.
Dobra, jesteśmy już w gierce. Teraz gramy napad. Ja gram Jessie. Bo jak to Jessie strzelasz w safe inny typo, nie możesz się akurat nawalać tego innego typa, więc... O, to tak jak teraz. Nawalam w tego typa, to nawalam od razu w safe. A nie mam już ciemno niż na ile. Ha, nic nie trafisz. Dobra, to był szybki win. Jeśli ktoś ma Brawl Stars, napisał ten w komentarzu. Dobra, otwieram Brawlboxa. Właśnie miałem robić opening na następne odcinki. Ale dobra. Świat się chyba nie zawali. Chyba. Jeśli się załamie, no to napiszcie, że świat się zawali. I oczywiście napiszcie i od, i od razu mówię, dołączcie do klanu Polska Pro dwa tysiące dziewiętnaście. Jeśli macie trzy tysiące puszek, to jest klan mojego kolegi. Założę chyba własny klan. Dla, dla, dla was. To będzie nasz klan. No słaby ruch, Daryl.
Wiem, jak to rządzimy. I moja wieżyczka.
We can do this!
Dobra, wszędzie wygrana, a więc na ten odcinek to było na tyle i was żegnam. Cześć!